Dziękuję kolegom za, za ten pomysł rok temu i za oczywiście nie tylko wygenerowanie pomysłu, ale, ale tutaj aktywne wdrażanie w życie. Szczególnie panu radnemu Patrykowi Kozłowskiemu, który jest kapitanem, tak? Tak, tak to się nazywa? Kapitanem naszej reprezentacji. No i oczywiście jeszcze raz gratuluję zawodnikom, medalistom tych wielkich sukcesów. Jako były sportowiec wiem, że nie ma takiej konkurencji ani dyscypliny sportu, żeby łatwo było zdobyć medal Mistrzostw Europy czy świata. To, to są, to są zawsze, to jest zawsze olbrzymia konkurencja. A ja parę razy miałem okazję oglądać te zmagania i muszę powiedzieć, że podziwiam was, wasz hart ducha i taką odporność w czasie tych walk, bo to, bo to już nie są, nie jest nic pozorowanego, <laughs> tylko, tylko naprawdę trzeba, trzeba być twardym, żeby to wytrzymać. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję, panie marszałku. Szanowni Państwo, teraz właśnie jest ten moment, kiedy nasz kapitan kadry województwa warmińsko-mazurskiego, kolega Patryk Kozłowski, opowie o tym, co muzeum robi w zakresie promowania ruchu rycerskiego, w zakresie promowania walk rycerskich.
Proszę Państwa, tak jak powiedział Pan Marszałek, spotkaliśmy się tutaj rok temu z zadaniem, które chcieliśmy zrealizować i dzisiaj po roku bardzo szybko udało nam się te nasze plany ziścić. Rok temu powołaliśmy reprezentację Warmii i Mazur w sportowych walkach rycerskich, czyli skupiliśmy w jedno wszystkich rycerzy, którzy walczą w tej konwencji rycerskiej. Pod auspicjami Urzędu Marszałkowskiego, a także Muzeum Bitwy pod Grunwaldem. Ta reprezentacja działa i funkcjonuje właśnie przy Muzeum Bitwy pod Grunwaldem. W tej chwili skupia około trzydzieści osób praktycznie ze wszystkich miast Warmii i Mazur. Celem tej reprezentacji, powołaniem reprezentacji było to, żeby jak największa grupa rycerzy, rekonstruktorów z naszego województwa znalazła się w kadrze Polski. Kadra Polski liczy pięćdziesięciu zawodników i tak jak zakładaliśmy, pięciu z nich poprzez eliminację, poprzez sześć turniejów Polskiej Ligi Walk Rycerskich do tej reprezentacji się dostało i właśnie reprezentowało Polskę i także województwo na arenie międzynarodowej na Mistrzostwach Świata w Hiszpanii. I tak jak już pan dyrektor Szymon Prej powiedział, e, naszych pięciu reprezentantów zdobyło medale złote, srebrne, e, także zadanie, myślę, e, wykonaliśmy e, wzorowo.
Coraz więcej osób słyszy i usłyszało o tej, można powiedzieć już dzisiaj, nowej dyscyplinie sportu. Idąc za ciosem, powołaliśmy też w Grunwaldzie Grunwaldzką Akademię Miecza, e, gdzie uczymy tej sztuki walki młodych adeptów. Robimy zgrupowania na terenie naszego województwa. W tym roku odbyły się w Nidzicy, w Olsztynku, w Mrągowie, a także zrobiliśmy taki seminarium w Kownie. Tam uczyliśmy walki tych młodych, przyszłych rycerzy, którzy dzisiaj mają lat piętnaście, szesnaście, siedemnaście. Także działamy też w takim kierunku. A także zrobiliśmy jeszcze jedną dużą, duże takie przedsięwzięcie pod auspicjami muzeum, czyli zrobiliśmy rycerską ligę turniejową Grunwaldzkiej Akademii Miecza. To jest to, co mówił pan marszałek. W tej chwili w województwie w kilkunastu miastach odbywają się turnieje rycerskie, więc myśmy domówili się ze wszystkimi organizatorami turniejów, stworzyliśmy ligę i w tej chwili prowadzimy punktację pojedynkową ze wszystkich turniejów. W tej chwili odbyło się już, odbyło się już sześć turniejów rycerskich, ostatni w sobotę w Mrągowie, jest pół, półmetek. W tej grunwaldzkiej lidze wzięło udział już, jak patrzyłem, około sześćdziesięciu zawodników. Więc już dzisiaj widać, że ta liga spełnia swoje, swoje zadanie. Podsumowaniem całej, podsumowanie całej ligi nastąpi na jesieni podczas imprezy też grunwaldzkiej, tak zwanej jesień średniowiecza, która zamyka cały cykl i cały e, sezon rycerski i tam też zostaną wyłonieni e, zwycięzcy całej ligi. Także mieliśmy plany w ubiegłym roku, staraliśmy się je zrealizować i myślę, że zrobiliśmy to dobrze.
Dziękuję, panie kapitanie. A teraz chciałbym, no ponieważ spotykamy się tutaj właśnie z tej okazji, żeby pan marszałek mógł pogratulować naszym zwycięzcom, naszym medalistom, dlatego teraz chcielibyśmy poprosić reprezentanta, czyli kolegę Marcina Waszkiewicza, o tym, żeby opowiedział, jak to bił w Hiszpanii elitę światowego rycerstwa.
Nie naszych bili, tylko nasi. No, słucham.
E, więc no zacznijmy od tego, że, że duży wkład w organizację tych mistrzostw oczywiście oprócz Hiszpanii miała też Polska, która w tej wiedzie razem chyba ze Stanami Zjednoczonymi wiodącą e, rolę w tej organizacji, która, która się zajmuje tymi mistrzostwami. E, no i z mojej strony naj, naj, największą konkurencją tam i najciekawsze walki również były z reprezentantami Stanów Zjednoczonych. Także e, wiele osób pewnie to zaskakuje, że, że Amerykanie się w coś takiego bawią, bo no, myślą sobie ludzie pewnie, że tam nie było średniowiecza i nie było rycerstwa, no ale jednak no, korzenie ich też, też się wywodzą z Europy, więc, więc y, mają tu jakieś takie odniesienie do, do naszej wspólnej historii europejskiej. Y, Pierwszy raz w zasadzie te, te mistrzostwa, no drugi, były organizowane poza tym takim kręgiem Europy e, Wschodniej, czyli wyjechały bardziej na zachód Europy e, i, i dzięki temu przybiera to troszkę taką e, ciekawszą, bardziej odpowiadającą e, nam formę i może się to rozwijać w takim kierunku, że naprawdę będzie godne i, i ciekawe do, do pokazania e, na świecie. No, też rząd będzie tym zainteresowany i na pewno wiele osób to e, zainteresuje. E, no jeśli chodzi o same walki, no to oczywiście jest to też wielki wysiłek e, fizyczny, duży, du, duży, duży nakład finansowy i przygotowanie, i wyjazd, no i oczywiście same treningi. E, Wysiłek fizyczny jeszcze jest spotęgowany oczywiście, no w tym wypadku odbywało się to w Hiszpanii, więc upał był e, naprawdę bardzo, no okrutny był upał i, i, i przy tym straszne sucho.
W ciągu dnia rozgrywaliście, nie, nie wieczorami?
Tak, przez... Zaczynało się od, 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 od przedpołudnia, tak od godziny dziesiątej i trwało do wieczora, więc, ale no, większa część odbywała się w dość ciężkich takich warunkach atmosferycznych, gdzie no, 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 ludzie ciężko to znoszą pod koszulki w spodenkach, a w całej tej zbroi jest to naprawdę e, ogromny wysiłek. E, no niemniej zachęcamy wszystkich do uczestniczenia. Jak się troszkę przy, przyzwyczai, potrenuje, to jest to jak najbardziej do zniesienia. E,
To nie próbujcie nieprzygotowani się okładać mieczami, bo może to trzeba być przygotowanym, prawda?
tak, no, no może się to...
Proszę, proszę powiedzieć parę zdań na, na ten temat, bo może nie wszyscy tutaj wiedzą, tak, to musicie być zabezpieczeni właściwie no, w pełni, tak?
Kontuzje poważne się zdarzają.
Jak, jak, jak.
Tak, no uzbrojenie jest wykonywane przez specjalistów, są od tego ludzie, którzy się na tym znają e, i w współpracy z osobami, które walczą, które po prostu wiedzą, czego potrzebują, tworzą to uzbrojenie, które jest no, względnie bezpieczne i zabezpiecza w większym stopniu przed poważnymi urazami, ale oczywiście takie urazy się też zdarzają, jest to dość e, niebezpieczny sport, ale nie tak niebezpieczny, jakby się może wydawało, oglądając go. E, no i oczywiście no, trening fizyczny jest jak najbardziej wymagany, gdyż jest to moc, mocno fizyczna zabawa, gdzie powiedzmy te podstawy jakiejś motoryki, siły są, są, są bardzo e, ważne. Także no, my już trenujemy ładnych parę lat. E, ja swoją przygodę zaczynałem w Kętrzynie, tutaj koledzy również są, zaczynali, na, dalej trenują w Warmii, na Warmii i Mazurach. Ja również po, po, po pobycie w Warszawie wracam na Warmię i Mazury, czyli Kętrzyna. I mam nadzieję, że jakoś się jeszcze przyłożę tutaj do rozwoju, rozwoju reprezentacji.
Promocji i, i mojego miasta, i regionu. Że może jeszcze koledzy się wypowiedzą, kolega na temat trochę.
Mistrzostw. Ja brałem udział w walkach nieco odmiennych niż Marcin. Marcin brał, jak wspomniał, w walkach miecza długiego i miecza jednoręcznego i tarczy. To były zmagania właśnie punktowe, które trwały tam półtorej minuty, były z większą ilością przeciwników. My mieliśmy przeciwników około do finału czterech. Pierwszego dnia toczyliśmy, toczyliśmy walki z Francją, drugiego dnia z Danią i Hiszpanią i ostatniego przegrana walka niestety z, z drużyną, z drużyną U S A. Z drużyną U S A walki, walki są troszeczkę odmiennej konwencji, są to walki grupowe, szesnastu zawodników na szesnastu staje po prostu i ta drużyna, która, która utrzyma się na nogach, tak, <laughs> wygrywa. Są to bardzo, bardzo, bardzo proste w zasadach, w zasadach, w zasadach walki. Walki. Tak. Cóż mogę jeszcze powiedzieć? Cały, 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 cały klimat, cała osnowa tych mistrzostw, miejsce, w którym były one, miały miejsce, był to region La Manchy, bo to Hiszpania, zamek podnóża zamku Belmonte, tam były roz-, rozłożone obozy, tam nieopodal, gdzie odbywały się walki, odbywały się zmagania rycerskie. Przepiękne miasteczko u podnóża, u podnóża w zasadzie wzniesienia, na którym był zamek. Mnóstwo fajnych przygód też, bo ja osobiście jechałem do Belmonte pięćdziesiąt godzin autokarem w jedną i drugą stronę, także to około stu godzin, także jechaliśmy tam dwa dni, także przez dwa dni mnóstwo rzeczy się fajnych, zabawnych działo. No i cóż jeszcze mogę powiedzieć? Każdemu polecam reprezentację, reprezentowanie swojego kraju w jakiejś dziedzinie, bo to jest naprawdę coś pięknego, jak zaczynają grać hymn, czy jak odbiera się jakąś nagrodę i wie się, że reprezentowało się własną ojczyznę. To jest naprawdę coś fajnego.
A to jak liczna była reprezentacja Polski w tym?
Reprezentacja Polski to około pięćdziesięciu osób.
Pięciu województw.
Pięciu od nas. Szanowni Państwo, jeśli Państwo macie jakieś pytania do obecnych gości tutaj do nas, to to jest ten moment, kiedy chętnie na nie odpowiemy, jeśli tylko oczywiście zdołamy.
Znaczy ja chciałem zapytać, jeżeli można, czy w tym roku będzie inscenizacja bitwy pod Grunwaldem i kiedy i...
No jakżeż.
i...
Nie bić.
Znaczy oczywiście
I w ogóle, w ogóle czy już coś na ten temat możecie panowie powiedzieć?
inscenizacja bitwy pod Grunwaldem oczywiście odbywa się jak co roku i zawsze co roku jest te, te, terminem tej bitwy jest weekend najbliższy historycznej dacie, czyli dacie piętnastego lipca. W tym roku ta data i ten termin to jest dwunastego lipca. dwunastego lipca będziemy bili Krzyżaków tak jak zwykle, Krzyżacy tak jak zwykle przegrają, z tym, że mała taka uwaga techniczna, że bitwa nie jest w tym roku o godzinie szesnastej, tylko o godzinie piętnastej. Na prośbę rekonstruktorów ta godzina została, została zmieniona, czyli nie o szesnastej, ale o piętnastej, ale oczywiście przygotowania już się w tej chwili toczą, no tak naprawdę pełną parą, bo czasu zostało już niewiele. We środę już będziemy wytyczali obozy rycerskie, także przyjeżdżają do nas już służby porządkowe, rycerskie służby porządkowe i będziemy wytyczać obozy. Także wszystko idzie zgodnie z planem, zgodnie z ustalonym wcześniej planem.
Dziękuję.
Panowie będą się bić na, podczas rekonstrukcji bitwy, czy nie? Jeżeli tak, to w jakich, w jakich e, barwach?
Tak.
Po której stronie?
Polski. W chorągwi, ja jestem akurat z chorągwi e, podolskiej, mm, tak samo jak Marcin. E, kolega jest.
No, ja reprezentuję akurat chorągiew krzyżacką z racji regionu, jaki, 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 jaki zajmujemy, w którym mieszkamy. Yy, reprezentujemy barwy kapituły warmińskiej, która za czasów, yy, za Wielkiego Zakonu Krzyżackiego była niejako najemnikiem zakonu. Tak?
Mhm.
No, także stąd.
Biskup niestety chorągiew biskupie, biskupa warmińskiego też po tej przegranej stronie walczył.
No właśnie, a propos, panie marszałku, jeśli, jeśli mogę, a propos do, do tego, co pan powiedział, dodać jedną rzecz, to y, czynimy starania i w przyszłym roku na pewno już do tego dojdzie, że y, zamierzamy wydzielić na Grunwaldzie osobną chorągiew biskupa warmińskiego, także powstanie nowa chorągiew, która będzie, która będzie w obozach rycerskich, która będzie w obozie rycerskim i będzie wychodziła y, do, do bitwy, do inscenizacji pod własną flagą, czyli właśnie będzie to chorągiew warmińska, chorągiew biskupa warmińskiego. W tej chwili już czynimy starania, także na pewno ta chorągiew będzie w przyszłym roku wydzielona.
Serce mnie ucieszy.
Czyli już koledzy nie będą walczyć w różnych chorągwiach po różnych stronach. Czyli tutaj chcemy doprowadzić do tego, żeby wszyscy rycerze, wszyscy rekonstruktorzy z Warmii i Mazur właśnie walczyli pod jedną chorągwią i myślę, że w przyszłym roku nam to się uda.
Jedną flagą.
No i będziemy negocjować po której stronie, bo to przecież ten, wszystko wtedy w średniowieczu też zależało wszystko od kto tam lepiej, lepiej po...
Wszystko jest do załatwienia. Wszystko jest do załatwienia.
Czy jeszcze jedno pytanie, tak? W związku właśnie z tymi tutaj występami naszej reprezentacji, panie marszałku, czy mógłby pan powiedzieć, ile pieniążków województwo jak gdyby dołożyło reprezentacji? Bo wiem, że był to problem i chyba za każdym razem jest problem, tak? Żeby ta reprezentacja mogła wziąć udział właśnie w tego typu przedsięwzięciach. No i czy pan marszałek może powiedzieć, jak to będzie ewentualnie w przyszłym roku? Czy macie jakieś pieniądze potencjalnie no, zabezpieczyć w budżecie, tak? Czy możecie?
Samorząd województwa utrzymuje Muzeum Grunwaldzkie, wiadomo gdzie, a Muzeum Grunwaldzkie ma wpisane za zgodą i na, na prośbę e, samorządu województwa opiekę również finansową nad e, naszą reprezentacją. Także myślę, że, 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 że pod tym względem tutaj też wszyscy korzystamy, tak? Bo i rekonstruktorzy, którzy, którzy no, mają opiekę, y, mają wsparcie nie tylko zresztą finansowe, ale organizacyjne, bo, bo takim dysponuje muzeum, a my mamy promocję, mamy to wszystko w jakiś sposób zorganizowane, pozbierane. O to nam chodziło przede wszystkim.
Tak jest.
Ja do panów rycerzy jeszcze miałam pytanie. Czy panowie, bo rozumiem, że nie pierwszy raz będziecie się panowie w tym roku na polach Grunwaldu potykać, czy też obserwujecie, że w innych chorągwiach, że inni ludzie coraz bardziej się profesjonalizują w tych, w tej swojej pasji rycerskiej? To jest tak, że z roku na rok jakby rośnie poziom tego i, i jakby i walki, i, i wyposażenia? Czy nie?
No, <clears throat> poziom walki oczywiście musi rosnąć, bo to jest i naturalna ewolucja. Im dłużej, dłużej to robimy, tym, tym wyższy jest e, tego poziom. No, w głównej mierze zależy to od zaangażowania, od ilości e, treningów i ci ludzie, wiadomo, ktoś, ktoś, ktoś odchodzi, ktoś przychodzi e, nowy, niektórym troszeczkę przechodzi, inni się, jak tak, że tak powiem, bardziej e, wkręcają, no ale generalnie tak, oczywiście poziom rośnie, rośnie też poziom na pewno organizacyjny, poziom choćby uzbrojenia, bo, bo ludzie, którzy wykonują to uzbrojenie, to już są w większości profesjonaliści, którzy już tylko e, z tego żyją, więc oczywiście rozwój jest cały czas.
Ile to jeszcze jest zabawy? A ile?
No to wszystko jest zabawa. Znaczy no, <laughs> myślę, że no, każdy, kto zaczął robić to uzbrojenie i teraz jest to jego praca, zaczynał od pasji.
A ile już tak wygląda na poważnie? Bo można być.
Każdy, kto, każdy, kto w ogóle zaczął się w to bawić, na pewno zaczynał to jako zabawę, jako pasję, a nie jako pracę, a że, że ludzie na tym zarabiają, no, no taki czas, że na wszystkim się raczej zarabia, za wszystko się płaci.
Te sklepy można podzielić tam, jak można, jeśli to można stragany podzielić, że tak, tandeta, tak, tego i, no i, i profesjonalne
Tak, tak. Przed Plastik.
No jest ta część.
wyposażenie, bo już w tej chwili ja samo patrząc tyle lat na to i odwiedzając te stoiska widzę, że to się absolutnie pozmieniało. No, te ostatnie parę lat szczególnie to jest postęp wielki, bo, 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 bo z jednej strony wybór tego jest olbrzymi, a z drugiej strony widać, że dbałość o detale, wymuszona zresztą przez samych rekonstruktorów tak naprawdę, którzy, którzy no, Nie chcą też promować tandety, jest, jest wielka.
Myślę, że nawet jak ktoś, kto się nie zna i porównał zdjęcia z lat, nie wiem, dziesięć lat temu powiedzmy do, do tych dzisiejszych, czyli ostatnich rekonstrukcji, to zauważy tutaj jakąś taką różnicę, że lepiej to wygląda. No nawet widać doskonale po, po wyposażeniu muzeum, które no jednak ładnych, ładnych parę lat temu wyglądało zdecydowanie gorzej, teraz się jednak rozwinęło razem z, razem z poziomem powiedzmy uczestników Bitwy Grunwaldzkiej i, całe, i całego tego ruchu.
Jeszcze chciałem zapytać właśnie, czy panowie, skoro już robicie to tak no półprofesjonalnie czy profesjonalnie, bierzecie udział w tych zawodach, czy myślicie o tym, żeby właśnie tutaj na naszym terenie te zawody, którąś edycję ewentualnie zorganizować, tak?
Znaczy, są plany.
Międzynarodowe.
Ja tylko przypomnę, że już w dwa tysiące dwunastym roku jedna z edycji Mistrzostw Świata odbyła się w Polsce. Było to w Warszawie w Fortach Bema. W tej chwili bardzo prawdopodobne, że najbliższe mistrzostwa, może za dwa lata, też odbędą się w Polsce. Także jest jeszcze, są jeszcze kraje, które, które nie organizowały, bardzo zabiegają o organizację Mistrzostw Świata. Niemcy, Czesi, także tutaj są jeszcze, droga jest otwarta, trwają dyskusje.
Szykujemy niespodziankę, ale nie możemy o niej mówić.
O, możemy nie powiedzieć tego.
Dziękuję.
Szanowni Państwo, jeśli to koniec pytań z Państwa strony, to ja chciałem przede wszystkim powiedzieć jedną rzecz, że nasza reprezentacja, która województwa warmińsko-mazurskiego, która bierze udział w tak zwanych szesnastkach, czyli walkach szesnastu na szesnastu, ma już rozmaite uzbrojenie, więc mamy tasaki, mamy miecze, mamy, mamy, co tam jeszcze mamy? Buzdygany.
Coś do rozbijania zakutych.
Ale to czego, te, to, czego nam naprawdę brakowało do tej pory, żeby bić wroga, tak już w pełni profesjonalnie, to były glewie, czyli to, co Państwo tutaj dzisiaj widzicie, czyli taka długa broń drzewcowa. I poprosiliśmy Pana Marszałka, żeby Pan Marszałek przed dniami Grunwaldu dozbroił tę naszą reprezentację i oto Pan Marszałek się zgodził i przekaże nam dzisiaj te dwie oto piękne glewie.
Dziękuję bardzo.
Proszę na twoje ręce.
Proszę, Panie Marszałku.
A drugi na, na ręce kapitana.
Tak jest.
Dziękuję.
Godnie reprezentujcie nasz region. A jak to się walczy, powiedzcie tym, na co się przyjmuje y, cios przeciwnika?
Lepiej nie przyjmować.
Zadaje się. Głównie się zadaje.
Taka bardziej zaczepna niż obronna broń.
Aha, jasne. Aha, jeszcze, jeszcze z podziękowaniem dla szanownych panów y, i z życzeniami dalszych sukcesów skromne upominki.
Dziękuję bardzo.
Gratuluję. Gratuluję.
Może wspólną fotkę zrobimy?
Z przyjemnością.
Chodźcie panowie bliżej.